No cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecrafta z Horusem. Po dosyć długiej przerwie, ale tak jakoś wyszło, że nie miałem czasu ani zbytnio chęci, żeby grać w Minecrafta. No ale już jestem, więc bierzemy się do roboty, bo nie ma co przedłużać. Na początek pokażę Wam, co zrobiłem pomiędzy ostatnim a dzisiejszym odcinkiem. Chociaż minęło sporo czasu, to niewiele zrobiłem. Tak jak mówiłem, nie grałem praktycznie nic. No i w ostatnich dniach skupiłem się tylko na ulepszeniu wyglądu mojej farmy zboża. Bo tak jak Wam mówiłem, tamto wcześniejsze niezbyt mi się podobało, tamten wcześniejszy wygląd, więc zmieniłem sobie wejście na trochę lepsze. No i oczywiście tutaj, tak jak powiedziałem, zrobiłem przejście z magazynu na tą górę, na której znajduje się farma. O, i taki tutaj oto ogródek i w tym ogródku farma. Tak jak widzicie, posadziłem drzewa, trochę kwiatów, dynie, lampy dyniowe, żeby zapewnić światło. No i tutaj takie oto wejście, takie zadaszenie. Wiem, nic specjalnego, ale na pewno jest to dużo lepsze niż tamto wcześniejsze, takie kamienne, kwadratowe, beznadziejnie to wyglądało. Tutaj bramka, no i w środku nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło, no może poza tym, że zmieniłem tekstur paka na Faithful 64x64 i dużo bardziej mi się podoba niż tamten wcześniejszy. Jak widzicie, tekstury są dużo płynniejsze. Szkło jest wreszcie przeźroczyste. Jedyna zmiana to skrzynie wyglądają troszkę inaczej, ale nie przeszkadza mi to. Całkiem fajny mimo to. No i co? I są fajne, a zachowują klimat oryginalnego tekstur paka, więc będę go częściej używał. Co, zbierzemy sobie zboże? Aha, nie działa, bo tam popsułem kawałek kabla, więc muszę chyba uzupełnić redstone'em okablowanie, ale to nie jest żaden problem, zrobię to później. No i to by było na tyle, ile zrobiłem, bo tak jak mówiłem, nie było czasu, nie było chęci. Tutaj jest przejście na dach i na to piętro. A dzisiaj zajmiemy się, tak jak już dawno to mówiłem, w końcu zajmę się spawnerem, który znajduje się tutaj zaraz przy moim domku. I Mam kilof, no dobra, jakiś jest. Z Silk Touchem. To zmienimy. I zajmiemy się tym spawnerem, bo najwyższa pora to jakoś zagospodarować. Już dawno o tym mówiłem. A nie było jakoś okazji, nie było czasu, bo to wyszedł jakiś patch, to się zająłem tymi wiedźmami. No i dzisiaj przyszedł czas, mam nadzieję, że starczy mi tego kilofa, później jeszcze dorobię. I przyszedł czas na naszą pułapkę na mob spawner. Szkielety się przydadzą, bo dają kości, strzały, więc to jest dobre znalezisko, a przede wszystkim chcę tu ją przerobić na farmę ekspa. Nie będzie ona jakaś specjalnie wydajna, ale myślę, że w sam raz na razie do moich potrzeb. Zresztą jak widzicie, i tak nie narzekam na zbyt małą ilość doświadczenia, bo ciągle chodzę po jakichś kopalniach. No dobra, więc tu jest ten loch i pokażę Wam, w jaki sposób będziemy budować ten spawner. Przede wszystkim musimy zniszczyć te ściany i obudować cały ten spawner dookoła. Znaczy się zniszczyć ściany i zrobić trochę większe pomieszczenie, obudować to później jakimś budulcem. No ale może tak, wykopię to sam, tylko powiem Wam, jakie mniej więcej będzie to miało wymiary. Czyli tak, myślę, żeby tutaj zrobić na 3 szerokie od spawnera z jednej strony i z drugiej to samo, także na 3 szerokie. Tutaj myślę, że także na 3, bo tutaj już jest ściana, a nie, bo tutaj jest ściana z dirtu, to nawet nie. To tyle tylko, czyli z tyłu 2. I co? I woda na ile się rozlewa? Woda rozlewa się na 8 kratek, tak? Jeżeli dobrze pamiętam. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli na 9, tak. Bo tutaj musi być jedna kratka. No wychodzi, że... Czyli w sumie wyjdzie nam to 7, tutaj 3, tutaj 3, 7 na 9. Takie pomieszczenie. Aha, no i jeszcze myślę, że głębokie na Na 3. Tak, myślę, że taka głębokość będzie w sam raz. A wysokość zostawimy taka, jaka jest. Tutaj jeszcze to zniszczę. W sumie wysokość nie ma wielkiego znaczenia, a skoro już taka jest, no to niech pozostanie. O, dobra, więc teraz to sobie wykopię. No i jak widzicie, pomieszczenie jest wykopane tak, jak powinno być. Tutaj jednak jeszcze wykopałem na 3 z tyłu, no bo to trochę tak dziwnie wyglądało. Te dwie kratki, więc dodałem jeszcze jedną. Tutaj się tą ścianę później jakoś przestawi. No ale dobra. Czyli co, tutaj będą się spawnowały nam nasze szkielety, będą wpadały tutaj. Tutaj będzie płynął strumień wody i będzie je spychał do tego kanału. No i w tym kanale, dobra, nie chcę tam wpaść na razie. Już w tym kanale też będzie płynęła woda, która będzie spychała moby w tę stronę. Sprawdźmy. Tak, więc tutaj jeszcze będziemy potrzebowali przejścia takiego małego. I tutaj to już trzeba zasypać, bo będzie nam woda przeszkadzała. No dobra. I wykopiemy. O ty. Skądżeś się tu wziął? Co, tak daleko możesz się spawnować? I wykopiemy sobie tutaj taki tunel. Aha. Do poziomu tego kanału. Tak. I teraz, jak widzicie, mam tutaj tabliczki, mam wiadra z wodą i pokażę Wam, że tutaj zrobimy windę wodną, czyli tak, żeby szkielety były transportowane w górę. Zaczynamy tutaj od, tam zombiaka słyszę znowu. Zaczynamy tutaj od tabliczki na samym dole i tutaj kładziemy jeszcze w tym miejscu. Tutaj musi być oczywiście dwie kratki wysokości, żeby szkielety się nam zmieściły. No i kładziemy tabliczkę co drugą kratkę, a tutaj rozlewamy wodę. Jedno wiaderko, drugie wiaderko i tak do góry. Aha, no i tutaj nie mogę wyjść. I tak do góry oczywiście będą nam wypływały automatycznie szkielety. Zresztą pewnie znacie zasady działania windy wodnej. Dobra, będę się streszczał, bo nie chcę tutaj tego aż tak strasznie przedłużać.
Bo znowu wyjdzie mi pół godziny, godzinny odcinek, tak jak ostatnio. No i teraz tutaj musimy przedłużyć ten tunel, powiedzmy do sufitu. Ale to za chwilę. Teraz jeszcze tak. Bierzemy sobie dirt, nie dirt, tylko żwir, którego nie mam. Ok, mam już dirt, a do czego nam będzie on potrzebny, to zaraz zobaczycie. I teraz tak, oddalamy się na mniej więcej 10 kratek od spawnera, czyli tak, tutaj są 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, 10, damy jeszcze 11. Dlaczego? Ponieważ tak, jeżeli będziemy dalej niż chyba 16, no to wtedy szkielety nie będą się nam spawnowały tam, a jeżeli będziemy za blisko, no to tutaj, jeżeli będą się nam gromadzić te szkielety, to w pewnym momencie przestaną się tam spawnować, a mniej więcej w odległości jakichś 10-11 kratek ciągle będą się nam tam spawnowały bez przerwy szkielety. No dobra, a teraz tak, po co mi ten żwir tu był potrzebny? Zaraz wam powiem, on nie był niezbędny, ale na pewno dużo ułatwia. Bierzemy sobie 22 bloki. 22 bloki żwiru, kilof i kopiemy w górę, stawiając pod sobą żwir. I wtedy będziemy łatwo mogli określić, na jakiej jesteśmy wysokości, a musimy być 22 dwie kratki powyżej naszego miejsca zrzutu. Bo szkielet spadając z 22 kratek zostaje mu serduszko życia, albo nawet pół, nie jestem pewien. I to będzie nasza optymalna wysokość, tak aby zabić je za pomocą ręki jednym uderzeniem. Tylko że tutaj już chyba mam powierzchnię, więc trzeba będzie zrobić jeszcze jakiś szyb. No. Nie no, muszę przejść na peaceful, bo zaraz się będą szkielety tam na dole spawnować i mnie zatłuką. No i sprawdziłem sobie jeszcze, w którym miejscu dokładnie będzie znajdował się nasz szyb, nasza winda wznosząca szkielety w górę, więc znajduje się on dokładnie w tym miejscu. Czyli musimy po prostu przekopać się teraz w dół.
I powinniśmy wylądować, tak, dokładnie w tym szybie. I teraz najtrudniejsza część, czy nie najtrudniejsza, najbardziej męcząca, czyli po prostu musimy teraz dobudować resztę windy w ten sam sposób co wcześniej, czyli tabliczka i woda co drugi blok. Oczywiście ja to zrobię już sam, bo to trochę potrwa, muszę jeszcze latać po wodę. Widzimy się zaraz. No okej, szyb już jest gotowy. Na dokładnie taką wysokość jak wcześniej, czyli tutaj od naszego ostatniego bloku żwiru. Dokładnie na tej wysokości tutaj będą się nam pojawiać szkielety. No i teraz jeszcze musimy dorobić do tego tunel, tak aby nam tutaj prosto w naszą dziurę spływały szkielety, a dziura będzie się znajdowała tutaj. Teraz tak, rozlewamy tutaj wodę, tak że szkielet sobie wypłynie i będzie spływał tutaj. Żeby nam się woda nie zlewała w dół, tutaj stawiamy tabliczkę. No i co, zabudowujemy to na wysokość dwóch kratek. Wyżej nie ma potrzeby, bo się będą nam szkielety skakały i będzie to zwolnione wszystko. Dobra, czyli skoczę sobie teraz po więcej drewna. Tak, i już mamy tutaj nasz tunel, naszą rynnę prawie gotową. Oczywiście tutaj jeszcze zapomniałem obudować to wszystko, bo tego żwiru tutaj nie będzie przecież. I nie chcemy, żeby nam szkielety wypadały stamtąd. O tak. Nie wiem, czy tu tutaj tak zostawię, czy zabuduję to dirtem i stone'em. Au. Nie wiem, jak to wygląda z daleka. No, średnio. Zobaczy się później. No tutaj już oczywiście wylałem wodę w środku, tak żeby sobie mogły wszystkie szkielety spływać. Tutaj podmieniłem tą ścianę szybu, nie, szkło zamieniłem na drewno, żeby później nie prześwitywało tam do środka, bo za chwilę to tutaj zabudujemy. Ale teraz tak, jedna rzecz. Tutaj już mamy tą naszą wieżę z gravelu, ze żwiru i usuwamy ją jednym pociągnięciem. Dlatego użyłem żwiru, a nie na przykład dirta czy kobla, bo dłużej by się to usuwało. I widzicie, i mamy tunel na 22 kratki wysokie, bardzo szybko wykopany.
I tutaj będą nam spadały nasze szkielety. Co teraz nam pozostało zrobić? O, przede wszystkim na górze spawnera położyć blok szkła, żeby nam się tutaj nie spawnowało na górze nic, tylko dookoła, bo szkielety się nam zespawnują bezpośrednio na spawnerze i będą tam stały i blokowały resztę, a nie spadną w dół, no bo jest za wysoko. Więc tutaj ten blok szkła. I teraz tylko wystarczy nam to zabudować białym drewnem. Ja używam akurat takiego. Dookoła. Tak, żeby to jakoś w miarę dobrze wyglądało. No i tak samo tą ścianę. Tutaj będę musiał coś wykombinować, żeby to jakoś w miarę fajnie wyglądało. Ok. Pomieszczenie już jest w całości zabudowane, jest tam całkowicie ciemno. Tutaj to mniej więcej tak na razie wygląda, czyli niewiele się zmieniło. Jak widzicie, świetnie to tutaj działa, szkielet, o ty pająku. Świetnie to tutaj się sprawuje, szkielety są wpompowywane na górę i spadają dokładnie tutaj. Łup. Tylko że tutaj musimy położyć półpłytkę, ponieważ nie wiem dlaczego, ale połowa szkieletów przeżywała, a połowa ginęła od razu, spadając. Nie wiem dlaczego tak jest. To jest mniej więcej, myślę, że to jest spowodowane tym, że część szkieletów ma pół serduszka mniej, ale nie wiem dlaczego. One nigdzie tutaj nie dostają obrażeń, bo tam nie dostają w tym, w pokoju, w komorze, w windzie tym bardziej nie, chyba że tutaj może trochę się podtopią. Nie, no też nie ma szansy, nie mam pojęcia gdzie one mogą dostawać obrażenia, no ale trudno, położyłem tutaj pół blok, więc teraz wszystkie przeżywają, ale niektóre mają jedno serduszko, czyli są na dwa hity. Ale to tak lepsze niż gdyby tylko połowa z tych szkieletów była tutaj, a druga połowa się zabijała, więc teraz, zresztą dwa hity to nie jest dużo. O, podchodzimy i mamy pięknie farmę expa, farmę kości i strzał. Widzicie, cały czas one spadają, jeszcze łuki dostaję. No i tutaj oczywiście to zabudowałem szkłem, żeby nie spadały. Tutaj jest kratkę niżej, żeby można było bezpiecznie sobie stać. Tutaj blok szkła, żeby one do nas nie strzelały, a myśmy mogli uderzać im po kolanach, strzałą w kolano.
No i jak widzicie, cały czas tutaj to działa, one są cały czas się tam spawnują i są transportowane w górę, to mniej więcej tak co kilkanaście sekund się spawnują po 3-4 sztuki i są wpompowywane na górę. Nie jest to jakoś specjalnie wydajne, jak widzicie, ale cały czas działa, cały czas na tej samej zasadzie się kręci. Gdyby były tutaj dwa spawnery blisko siebie, no to oczywiście byłoby to dużo wydajniejsze. Ale i tak nie jest źle. Ciężko, żeby były dwa spawnery szkieletów tak blisko powierzchni i blisko siebie. No to co, teraz jeszcze tylko sobie to obuduję. Pozbędę się tutaj tej wody, zrobię jakiś przyjemny pokoik z tego. I będę kończył odcinek. Oczywiście tam na górze nic nie zmieniłem, jest to tak jak było. I nie wiem szczerze, co z tym zrobić. Za dużo byłoby roboty, żeby tam tą górę nadbudowywać. Na razie to tak zostawię, może macie jakieś pomysły, co by tutaj zrobić. Nie wiem, pixel art też nie bardzo, żeby to z czterech stron było zabudowane. No nie, może pomyślicie, to dajcie jakiś pomysł, a jak nie, no to coś sam wymyślę. Tada! No i jest ten pokoik, farma szkieletów już gotowa. Jak widzicie, cały czas się wszystko spawnuje, pokój jest tam. No i takie ozdoby, obraz, trochę liści, nic specjalnego jak zawsze, jakoś nie jestem specjalnie uzdolniony w udekorowywaniu pokoi, ale fajnie to wygląda chyba. Na pewno lepiej niż gdyby to było wszystko ze stone'a. I tutaj można sobie teraz śmiało stać i zabijać szkielety. Albo można też rzucić jakąś miksturką, żeby wszystkie naraz zginęły. Oczywiście ja nie mam mikstur, jeszcze nie zbudowałem odpowiedniej aparatury, odpowiedniego pomieszczenia, ale pewnie kiedyś, na pewno kiedyś się tym zajmę. W kolejnych odcinkach pewnie. Tutaj takie okno, drzwi zrobiłem z tej strony. Glowstone na suficie i wełna. Zombiak. No i co, tutaj tak strasznie to wygląda, bo tyle tu creeperów mi zawsze wybucha. Taki parkour jest, żeby się tam dostać do tej windy i tam w stronę morza, więc w następnej kolejności mam zamiar zająć się jakimś wyrównaniem tego terenu. Ale to nie na wizji, bo nie ma sensu, żebym pokazywał wam jak przekopuję dirt.
No i co, mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał, bo to już będzie na tyle, nie ma co przedłużać, pewnie i tak wyjdzie mi z pół godziny, no na razie nie wiem, zaraz się biorę za montaż. I mam nadzieję, że nie jesteście źli, że tak długo musieliście czekać. Następny odcinek na pewno pojawi się dużo szybciej niż ten dzisiejszy, no nie wiem, może w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, na pewno nie będzie to miesiąc. Jeszcze nawet nie wiem, co będę robił w następnym odcinku. Może macie jakieś pomysły, to również zapraszam do komentowania, do podsyłania mi swoich pomysłów, refleksji na temat odcinków. O, nawet słońce jest okrągłe w tym teksturpaku, co nie do końca mi się podoba, no ale trudno. Także wielkie dzięki za oglądanie. Liczę na jakieś łapki w górę, na dużo komentarzy, może na jakieś subskrypcje, jeżeli ktoś jest nowy. A jeżeli podobało się Wam, no to możecie jeszcze komuś polecić mój kanał, bo na razie widzów jest mało, chociaż i tak jestem zadowolony, że jest ich tyle, ilu jest, czyli jakieś 40, niecałe 40. Zapraszam do kolejnego odcinka, który pojawi się już niedługo i do zobaczenia. Cześć!